Cześć! Słuchajcie, już dawno nie byłem taki zły, jestem zagotowany. Już Wam wyjaśniam, o co chodzi. Otóż dzisiaj dostałem informację, dzwonił do mnie tata z Anglii, że dostałem mandat. No okej. Mandat jak mandat, ale co się okazuje? Że to już jest tak jakby z firmy windykacyjnej takie ostatnie wezwanie do zapłaty. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdybym wcześniej dostał jakąkolwiek informację o tym, że mam do zapłacenia mandat. Żebyście mogli się z tym zaznajomić, z tym pismem, które dostałem od tej firmy windykacyjnej, wstawię Wam to teraz w tym momencie. Ja myślałem, słuchajcie, że w Polsce jest bezprawie, no bo w wielu kwestiach i rzeczach jest. Ale jak wyjeżdżałem do Anglii, to myślałem, że tam jest normalnie pod tym względem, ale z każdym kolejnym rokiem i jak miałem do czynienia, czy słuchałem w ogóle ludzi, którzy tam mają jakieś kłopoty, w sensie, no nie wiem, z wieloma rzeczami, z urzędem skarbowym, z mandatami i tak dalej, to przekonywałem się coraz bardziej, że jednak w Anglii jest takie samo bezprawie, albo nawet i gorsze pod tym względem, jak w Polsce. Słuchajcie, oczywiście ja tam w poniedziałek spróbuję zadzwonić i to wyjaśnić, ale myślę, że to jest już taki etap, że nic się nie będzie dało zrobić. Chodzi mi tylko i wyłącznie o to, że ja wcześniej nie dostałem żadnego pisma, że mam ten mandat zapłacić. Nie wiedziałem o jego istnieniu i dowiedziałem się właśnie dopiero teraz. No i teraz pytanie, kto zawinił? Czy poczta, czy może ten urząd, który na mnie nałożył ten mandat? No bo ja dostałem teraz dopiero to pismo z windykacji. I słuchajcie, naprawdę jestem zły, bo tam jest do zapłacenia 173 funty. To nie jest mała kwota. No oczywiście, jeżeli będzie trzeba, no to to zapłacę, bo nie będę miał wyjścia. Tam jest napisane wyraźnie, że mam czas do 18, czyli do wtorku, do 23:59. Jak do tego momentu nie wpłyną pieniądze, to przyjeżdża komornik i po prostu coś zabierze. Dzwoniłem do ojca, mówię, no przecież ale jak, no przecież to jest na mnie, jak tobie może zabrać, przecież ja tam już nie mieszkam, ja jestem w Polsce. A on mówił, że oglądał w angielskiej telewizji, był taki program właśnie, między innymi o windykacjach i to ich nic nie obchodzi, że na przykład ja tam już nie mieszkam, jako że on jest moim ojcem, To oni mogą to po prostu jemu też zabrać, bo ja pod tym adresem po prostu no w DVLA, w dowodzie, tam był mój adres, że tam jestem, tak jakby, że tam mieszkam. No bo meldunkiem to nie można nazwać, bo w Anglii nie ma czegoś takiego jak meldunek. No i po prostu mówi, że oni się nie będą z tym cackać, tylko przyjadą i coś zabiorą, a dodatkowo doliczą sobie kwotę za to, że przyjechali, że musieli po prostu przyjechać. No to powiedzcie mi, jakie to jest prawo? Czy to jest prawo, czy bezprawie, że przyjeżdża sobie komornik, ja nie mieszkam tam, ja jestem w Polsce i bierze sobie czyjąś tak naprawdę rzecz, czyli w tym momencie mojego ojca, która należy do niego, a nie do mnie. Sprawa się tyczy mnie, a nie mojego ojca. No nie wiem, może tak nie jest, może mnie sprostujcie, może ktoś jest biegły w tym temacie, może ktoś w ogóle z widzów, z oglądających mi pomoże, jak to najlepiej załatwić, co z tym zrobić. No bo wiecie, ja nie jestem prawnikiem, ja się na prawie nie znam, tym bardziej angielskim prawie. No i jeżeli będzie trzeba, jeżeli będę musiał, no to nie będę miał wyjścia, będę musiał zapłacić te 173 funty. Słuchajcie, w normalnym kraju taka rzecz jak mandat, no to przychodzi, nie wiem, jest jakiś za potwierdzeniem odbioru, czy coś takiego, a w Anglii tak to nie działa. Czyli po prostu nawet oni nie wiedzą, czy to pismo do ciebie doszło, czy nie. Mają to w dupie, że tak powiem. No i słuchajcie, mogą tak naprawdę sobie zrobić z wami, co chcą. To no nie wiem, dla mnie to jest po prostu bezprawie. W Polsce też są różne, różne rzeczy i tak dalej, dużo tego typu spraw, ale ja póki co nie miałem żadnej takiej niemiłej związanej z takimi po prostu sprawami typu windykacja czy mandaty, czy w ogóle żadnych takich problemów, że tak jak czasami się widzi na przykład w telewizji, jak mają ludzie. Nie wiem, że mają jakieś problemy z urzędami. No masę jest takich przykładów, no nie będę tutaj wymieniał żadnych konkretnych. I wiem, że w Polsce też takie rzeczy się zdarzają. No ale mówię, mi się nigdy nie zdarzyła, dlatego jestem naprawdę zły.
Spróbuję tam zadzwonić w poniedziałek na tą infolinię i się z nimi dogadać. Zobaczymy, co mi powiedzą. No ale tak jak rozmawiałem z moim tatą, no to sprawy zaszły tak daleko, że po prostu no ten dług, czyli ten niezapłacony mandat, został firma windykacyjna kupiła go, bo tak to się odbywa i teraz ona jest właścicielem tego długu i będzie chciała oczywiście na tym zarobić. Więc tak to się przedstawia. No jestem trochę zszokowany, powiem Wam, że tak to się też w Anglii <laughs> odbywa wszystko, że jest takie bezprawie. I powiem Wam szczerze, że ja z każdym dniem, z każdym tygodniem coraz bardziej się cieszę, że stamtąd wyjechałem. Naprawdę. Coraz bardziej się cieszę. <laughs> A jeszcze jak tego typu rzeczy słyszę, rozmawiałem ze znajomym wczoraj. Właściwie to mój tata rozmawiał z tym znajomym i mi dzisiaj opowiadał. Okazało się, że dziecko jest chore, tego znajomego dziecko. Przez tydzień czasu nie był w pracy, jeździł po lekarzach i walczył o to, żeby to dziecko zostało zbadane. Rozumiecie to? Tak działa NHS w Anglii. U nas też służba zdrowia jest na dnie i poziom jest żaden, ale w Anglii nie wiem, czy pod tym względem jest lepiej. Może jak już się dostaniesz gdzieś do jakiegoś specjalisty, to z tego co słyszałem, tak, że wtedy już jest lepiej. Ale tydzień czasu musisz brać urlop albo bezpłatny, albo jak masz, to musisz go poświęcić po to, żeby prosić żeby ktoś zajął się twoim dzieckiem, żeby łaskawie go zbadał i żeby to dziecko łaskawie dostało antybiotyk, bo w ogóle dostać w Anglii antybiotyk to nie jest takie proste, to nie jest tak jak w Polsce. Idziesz i dostajesz antybiotyk. Tam cię faszerują, mówią ci, żebyś sobie jadł ibuprom. Dopiero nie wiem, co się musi stać, żebyś dostał antybiotyk. Ten znajomy pochodzi ze Słowacji, a jego żona jest Czeszką i doszło do tego, że ona była, słuchajcie, na takim już etapie, takim kłębkiem nerwów, że chciała zabierać to dziecko i lecieć do Czech. No więc jak słyszę tego typu, jak ludzie opowiadają tego typu historie, to naprawdę cieszę się z każdym dniem coraz bardziej, że wróciłem do tej Polski, jaka ona by nie była. Ale zawsze jesteś u siebie i wszystko idzie. No nie wiem, ja przynajmniej mi się tak wydaje, że jakoś, no nie wiem, łatwiej się dogadać, łatwiej coś załatwić.
Tak mi się po prostu wydaje. No i tak, słuchajcie, taki odcinek dzisiaj. Nagram Wam też odcinek, tak jak obiecywałem, jeżeli chodzi o kupno samochodu, rejestrację samochodu, bo w Polsce to też nie jest takie wcale proste wszystko. Także o tym też odcinek zrobię, ale dopiero na wtorek jestem umówiony na rejestrację samochodu, jeżeli wszystko się uda, bo to też nie jest takie proste. To Wam zrobię o tym odcinek ogólnie, jak się kupuje w Polsce samochody, jak się rejestruje i tak dalej. Dużo osób pod ostatnim filmem mówiło mi, że bez sensu jest porównywanie cen 1 do 1, cen w Polsce i w Anglii. No i ja uważam, że to ma sens, bo to nie ma na celu pokazanie to znaczy w ten sposób, ile ty możesz kupić za polską wypłatę, a ile za angielską, tylko ma na celu pokazanie ceny właśnie 1 do 1. Co jest droższe, co jest tańsze i o ile. Bo nie można tak porównać, bo każdy zarabia inaczej, słuchajcie, i w Polsce, i w Anglii. Nie da się porównać na przykład, ile możesz za średnią pensję kupić w Polsce, a ile za średnią w Anglii. No bo słuchajcie, no to jest tylko średnia pensja. Jeden będzie zarabiał więcej, drugi mniej. Na jednego będzie stać na więcej, drugiego na mniej, więc ja taki odcinek zrobię i uważam, że ma on sens. Oczywiście każdy ma prawo do swojego zdania i wy możecie powiedzieć, że to nie ma sensu. Także tak. Czy coś jeszcze miałem wam powiedzieć? No chyba nie. Jeżeli ktoś w ogóle ma pomysł, jak to ugryźć, to znaczy, czy można w ogóle jakoś odwrócić ten mandat do tego momentu, no znaczy do takiej kwoty, jaka była pierwotnie, bo ja teraz muszę płacić tak jakby kary za to, że tego mandatu nie zapłaciłem w czasie. Nie zapłaciłem, bo nie wiedziałem, że go mam. Oczywiście, jeżeli bym wiedział, to bym to zapłacił w czasie i nie byłoby problemu. Także jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, jak to ugryźć, ktoś się na tym zna, miał może podobną sytuację, to proszę dajcie znać w komentarzach. No i to w zasadzie tyle. Jutro nie, dzisiaj jest sobota, w poniedziałek wybieram się do Urzędu Pracy, więc też zrobię Wam z tego jakiś materiał.
I to chyba tyle, co chciałem powiedzieć w tym odcinku. Jeżeli oczywiście się podobało, to dajcie łapkę w górę, chociaż nie wiem, co w zasadzie, czy tutaj było coś, co miało się podobać. Raczej nie. Chciałem Wam powiedzieć o tej sytuacji, która mnie spotkała, może niektórych przestrzec, że takie rzeczy też mają miejsce, chociaż wy z tym nic nie możecie zrobić i tak naprawdę nie macie na to wpływu, że nie dostaliście wezwania żadnego do zapłaty, bo nie wiadomo, kto zawinił. Poczta zawiniła, czy no nie wiem, naprawdę nie wiem. Także w każdym bądź razie dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, co o tym sądzicie, zasubskrybujcie kanał i to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Lecę zaraz się szykować, bo dzisiaj robimy sobie, tak w zasadzie to mój kuzyn robi ognisko, także będą kiełbaski, jakieś piwko i dobra zabawa. Na razie trzymajcie się, cześć. Do następnego razu.